Hejka, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play Need for Speed Underground. Kolejny wyścig przed nami, osiemnasty to już jest. No i nie do końca to wyścig, bo to jest drift. Drift, który lubię. Poziom trudny, hard, za trzysta. No to poślizgajmy się troszkę. Zdobądźmy trochę tych punktów. Pewnie dużo będziemy potrzebować. Wow, się troszkę obracać zaczyna. Ale mimo to całkiem nieźle te punkty wpadają. No i takie poślizgi lubimy. dwadzieścia trzy na jeden. siedemdziesiąt pięć ka. Chyba wygrana. I to z przewagą taką dość dobrą. piętnaście tysięcy niemal. Punkty. dwadzieścia sześć tysięcy punktów. Za styl. Odblokowana maska jakaś. Nie, na winyl. Winyl na maskę chyba. I odblokowany kolejny winyl. trzysta do banku. Neony, poziom drugi. No i tyle. Kolejny wyścig. Eee, no, trzy kółeczka. Wyścig.
You're learning, but I still got a lot to teach.
Poziom trudny, trzysta. Zaczynamy. No i miejmy nadzieję, że będzie pierwsze miejsce. W sumie, jakie inne może być? Tylko pierwsze miejsce się liczy. Trzy okrążenia, więc sporo jest. Nie wiem, czemu się zatrzymał. Tramwaj? Co tutaj tramwaj robi?
Okej, pojechaliśmy tędy. Pojadę na skróty. Może mi to odda, a może... Może nie. Jednak ten skrót to jest kiepski skrót w tą stronę. Jak tutaj się ładowało nitro? Czy da się w ogóle? No i pierwsze miejsce. Szybko poszło. Zdobycie pierwszego miejsca. I tutaj? Tutaj jest skrót, o właśnie. Taki łagodniejszy zjazd, przejazd. Nie wszyscy z niego korzystają, może nie wszyscy go znają. Grunt, że ja skorzystałem. Nitro niestety nie wróciło. No ale no, co mogę zrobić? Mogę tylko jechać do przodu, nic więcej. Niecałe dwie sekundy przewagi. Dobra, zakręt jakoś tam wzięty. A ten tramwaj co, znowu? Okej, opanowany samochód. Ten skrót jest kiepski, więc z niego nie korzystamy. Choćby nie wiem co, przynajmniej nie w tą stronę. W drugą jest ok, ale w tą to jest katastrofa po prostu. Szkoda słów na niego. Drugie okrążenie nawet powinno być na pierwszym miejscu, z tego co widzę. No to się zanosi. Pięknie ten zakręt wzięty, ten skrót i w ogóle. Dzięki temu będzie większa przewaga. Już jest w sumie. Ponad pięć sekund. Przy skokach najgorsze jest to, że nie wiadomo, gdzie się wyląduje. Czyli można spotkać się z drugim samochodem. Ale na razie to jakoś udaje mi się omijać. No, poobijałem się trochę.
A ten zakręt jest taki, że można go na pełnym gazie brać. sześć sekund przewagi. Ajajaj, troszkę się poobijałem. Ale to nic, to nic, to nic. Ważne, że nie straciłem za dużo. No i tutaj ważny skrót. Udało się jakoś go wziąć. Całkiem nieźle. I mamy pięć, cztery. Co oni mnie tak gonią? cztery sekundy przewagi, ale spada cały czas. Przez chwilę było dziewięć, dziesięć. Ja cię! O mały włos.
Cool, dude. You just got ranked.
Wygrana. cztery sekundy przewagi.
Now the other racers.
Punkty za styl. trzysta do banku. No i mamy odblokowany kolejny wyścig tor. E, tutaj co mamy? Jakiś magazyn. Znowu na okładce jestem. Dziesiąte miejsce w rankingu.
You made it onto Modified Mag. You are totally the man.
Wow. Kolejny wyścig. Turniej. Turniej drag. sześć tysięcy dwieście pięćdziesiąt. Poziom trudny. Wyścig typu drag. Czego można się spodziewać? Na pewno sporo niespodzianek. Pierwsze miejsce będzie? Miejmy nadzieję. Jest pierwsze miejsce. Super. No ale nieduża przewaga. osiem punktów wpadło. Punkty za styl. I następny wyścig. Musimy go wygrać.
Jest dobrze. Wydaje się być dobrze. No ale to już jest chyba... Tak, wygrana. Pięknie. Okej, udało mi się przyblokować imprezę, więc mamy kolejne osiem punktów. I mamy pierwsze miejsce. Punkty za styl. Odblokowany winyle. No i kolejny wyścig. No i pewnie to jest trzeci, czyli ostatni. Może się uda wygrać trzeci wyścig. Będzie wtedy komplecik fajny. Jest dobrze. Albo wydaje się być dobrze. Że co? Okej. Tego się nie spodziewałem. Cztery punkty wpadły. Tego się nie spodziewałem. Jak to restart race? Restart? Nie rozumiem. No, o mały włos. Udało się. Ja cię kręcę. Wow. Nie wierzę. Udało się wygrać. dwadzieścia cztery punkty mamy w sumie. osiem punktów teraz zdobyliśmy. No i dobrze. Następny wyścig, czyli ostatni teraz będzie. Jak następny? Przecież to już trzeci był. Okej, no dobra. Ostatni teraz będzie i tyle. W takim razie, no chyba więcej nie ma. Ile ich będzie w końcu?
Oj, oj, oj. Trzeci. Ciekawe. dwadzieścia osiem punktów mam niby. Nie, dwadzieścia. Nie, dwadzieścia osiem, dobra. Ale muszę ten wyścig i tak przejechać. Dobra, powtórka z rozrywki niech będzie. To nie wiem, którędy mam jechać w końcu. Może tędy? Może nic nie będzie? No i nic nie ma. Dobra, udało się, <laughs> udało się. Jakimś cudem się udało. trzydzieści dwa punkty, czyli teoretycznie wszystkie wygrane, chociaż były dwie powtórki. Mamy punkty za styl. Co my tu mamy? Turbo jakieś. I high-tech performance, high-tech, high-tech performance. Czyli możemy coś kupić. sześć tysięcy dwieście pięćdziesiąt do banku trafia. Odblokowany chyba ten wyścig. A, jeszcze jeden drag. Dwa dragi odblokowane jakieś. No i mamy... A, to jest jakiś y, magazyn znowu chyba.
Nice job. You're on the cover of Turbo and High Tech Performance.
High-tech performance. Dobra. Na tym sobie kończymy ten odcinek. Jeśli wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subika i komentarz. Hej!